L-karnityna iniekcyjna jest to świetny spalacz tłuszczu, ale również suplement prozdrowotny dla każdego bombowca. L-karnityna to związek, który jest niezbędny w energetycznych przemianach kwasów tłuszczowych oraz silnym metabolitem, który przyspiesza proces palenia tkanki tłuszczowej. Najlepiej znaną funkcją L-karnityny jest transport długołańcuchowych kwasów tłuszczowych do mitochondriów celem ich beta-oksydacji, co bardzo mocno nasila proces lipolizy, dlatego jest tak efektywnym spalaczem tkanki tłuszczowej. L-karnityna jest również silnym antyoksydantem o zdolnościach stabilizowania błon biologicznych. Ponadto jest związkiem, który bierze czynny udział w usuwaniu toksyn z organizmu. Jej działanie detoksykujące wynika ze zdolności chelatowania metali ciężkich, które po związaniu z L-karnityną są wydalane z organizmu, więc ma ona szereg zastosowań prozdrowotnych i może przeciwdziałać wielu negatywnym skutkom stosowania środków dopingujących. Więc tych pozytywnych działań pomaga spalić tkankę tłuszczową, wpływa pozytywnie na pracę serca, poprawia poziom cholesterolu, poprawia wrażliwość insulinową, wspomaga pracę naszego mózgu, wspomaga regenerację powysiłkową i poprawia wydolność. Zazwyczaj preparaty z L-karnityną są dobrze tolerowane. Rzadko występują łagodne objawy niepożądane ze strony przewodu pokarmowego, takie jak ból brzucha, biegunka, nudności czy wymioty.